Hejka, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dziś pokażę Wam stylizację na święta i chciałam Wam trochę zainspirować Was do takiego właśnie świątecznego ubioru. Pierwsza stylizacja jest właśnie taka. Ubrałam czerwoną bluzkę. Ona jest taka bardziej taka trochę kwiatowa, bo ma ten dół taki, taki troszkę kwiatkowy, że tak jakby się rozpościera na wszystkie strony. I spódnicę ołówkową, bardziej nazywana syrenka. Tak właśnie ta pierwsza stylizacja wygląda. Właśnie mi się tak wydaje, że właśnie taka już uroczysta stylizacja to bardzo pasuje, taka trochę czerwieni, trochę zeleni na święta, na wigilijny właśnie stół. I do tego ubrałam takie buty. Takie o, na koreczku. To jest pierwsza stylizacja, którą właśnie dla Was przygotowałam i teraz pokażę Wam drugą stylizację. Tutaj tylko właśnie zmieniłam spódnicę i mam tą samą bluzkę właśnie. Taki, taki fason właśnie. No i tutaj właśnie już tylko y, założyłam naszyjnik, o ten. Ten właśnie z Avonu. I moja taka propozycja jest, jeśli no nie chcemy się za bardzo przebierać, robić jakiejś naprawdę fantazyjnej stylizacji, to wystarczy tylko zmienić spódnicę i mieć czerwoną bluzkę i tyle. Można jakiś fajny naszyjnik sobie założyć i mamy całą stylizację gotową. Oczywiście ja bym może, jakbym tutaj miała jakiś pasek ozdobny, to właśnie tutaj, tutaj właśnie bym mogła założyć. A takiego paska nie mam, więc założyłam naszyjnik. Teraz wam pokażę trzecią stylizację. Trzecia stylizacja to jest właśnie taka trochę azjatycka, trochę taka glamour. Mi się wydaje, że właśnie na pierwsze święta po Wigilii będzie idealna taka stylizacja. Nie zmieniłam tutaj spódnicy, tylko zmieniłam bluzkę i ona jest właśnie taka, jak mówiłam, orientalna, takim trochę podchodzącym arabskim stylu, bo mamy takie wzorki, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby było ładnie. Oczywiście nie wszyscy lubią ciemne kolory, ale jeśli ktoś bardzo lubi takie właśnie niby czarne, ale złoto przechodzi i taką właśnie czarno-brokatową spódnicę, to właśnie jest idealna właśnie dla takiej osoby ta stylizacja. Bo mi się właśnie osobiście podoba i wydaje mi się, że jest idealnie, idealną stylizacją na, na długie święto. Tak właśnie wygląda. Dobrze. I chyba mm, to, co Wam właśnie pokazałam dzisiaj, zaproponowałam te trzy stylizacje, będzie to właśnie na tyle.
I to będzie właśnie na tyle, ale czekajcie na sylwestrowy filmik, bo on będzie najbardziej ciekawszy i pokażę Wam moją propozycję na Sylwestra, która będzie bardzo ciekawa. Do następnego razu, pa!